Hej, witajcie na kanale Ptaszki Paweł. W dzisiejszym odcinku zaaranżujemy sobie terrarium mojej modliszce gwinejskiej. Tyle mi się nie sugerujcie, bo to było, dużo było tej siatki, tylko ja muszę trochę uciąć. Ale tak. To jest drugi odcinek dzisiaj, bo robimy dziś ten odcinek zamiast tamtej niedzieli, bo nie nagrałem. No to w sumie możemy się zabrać do roboty. To jest terrarium. Nie pokazywałem go całego wam w odcinku, co kupiłem na giełdzie terrarystycznej dzisiaj właśnie, bo po prostu teraz wam go pokażę na tym odcinku, dlatego teraz wam go pokażę. Czekajcie. To jest takie terrarium. Tu wciąga się na gilotynkę. Tu ma dziurki. Tu ma dziurki i będzie bardzo dobra cyrkulacja powietrza, że powietrze będzie wchodziło tutaj i wychodziło górą. Dlatego tam już jest trochę torfu suchego, bo modliszka raczej nie powinna mieć za wilgotno. Dlatego ja was muszę odłożyć tu i będziecie niestety stąd patrzeć, ale wam przybliżę. Tak, tutaj wam o tak otworzymy. I tak, najpierw wsypiemy może trochę mechu. Wiem, że to jest trochę też wilgotne, ale no co ja poradzę. Ten mech taki jest ładny, a to terrarium będzie całe zielone, więc muszę go tutaj trochę dać. Dobra, może być. Oj, trochę nasypałem. No dobra, później się to posprząta. Dobra, teraz tak, teraz chcę tego na pewno trochę, bo to jest takie, to nie utrzymuje wilgotności, a jest bardzo ładne. I na pewno wiem, czego też damy. Czekajcie, tylko zrobię cięcie. O! Czekajcie, bo wyjmę to z terrarium, bo nie mogę zrobić cięcia. Czekajcie chwilkę. Ja to kupiłem na giełdzie, to są takie jakby ścinki bukowe, coś takiego. Dlatego ich tu też trochę wsypiemy. Nie wiem, czy one utrzymują wilgotność, czy nie, bo pierwszy raz dzisiaj ich używam, więc okaże się. Tutaj wyjmę jakiś patyk. Ok. Podłoże detaling mamy na razie już z głowy chyba. Teraz możemy zająć się największym tutaj takim zresztą taką roślinką. Ją oczywiście tutaj dam. Utnę tutaj taki kawałek nożyczkami. Tutaj mam takie z bambina.
Utniemy kawałek. Czekajcie chwilkę. O! Poszło. To to odłożymy. Mamy taki kawałek. I go tutaj złączymy razem. Tylko obawiam się, że on będzie za duży. To jeszcze raz go muszę obciąć. Czekajcie chwilkę. Tutaj go teraz obetnę. Twardy strasznie, wiecie co jest? I to jest drut, wiecie co, to ja to lepiej zrobię takimi moimi takimi kombinerkami jakby. Dobrze. No. Tego tak, to już obcięliśmy. Taki jest kawałek. Możemy to tutaj teraz śmiało dać. Bardzo ładnie. Przysypię trochę torfem, żeby się trzymało. No, ładnie siedzi nam tutaj. Dobra. Teraz może damy taką lianę, żeby miała się nasza modliszka o co zaczepić. Może tutaj tak. Dobra. No. Coś jeszcze możemy dodać? Wiecie co? Też korci mnie, żeby dodać to, bo to też jest ładne. Tylko to mi się tu raczej nie zmieści. Ale bardzo ładnie to wygląda, do tego tutaj to obetnę. Odstrzeliło. Tutaj to przymocujemy tak po boku trochę. No. Mi się wydaje, że już chyba skończyliśmy. Tylko wiecie co? Dużo tu jest takich rzeczy, jakby to powiedzieć, takich zielonych, więc wiecie co? Możemy jeszcze dodać taki jeden korzeń. Tylko nie wiem, czy... Nie, on raczej nam się tutaj nie zmieści, ale mam jeszcze Takie coś. I mówiłem, że to jest dla chromatopelmy w poprzednim odcinku, ale chyba jednak to dam do tego terrarium. Bo w czerwcu znowu giełda, więc tam może kupię taki drugi, albo podobny. No, to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Tylko nie wiem, czy to mi się tutaj zmieści, bo ona też by fajnie jakby było, jakby miała tutaj trochę miejsca. Nie, dobrze. Dobra. Siedzi. No. Chyba skończyłem, tylko świerszcze tutaj będą mogły się zakopać, ale chyba według mnie skończyłem. Dobra, teraz wam jeszcze to pokażę z bliska. Co myślicie, ładne czy nie? Mi się podoba. Tego teraz odłożę was. Tak? Tak wam zrobię. Ojej, modliszko. Masz? Czekajcie. O, wchodzi do terrarium. Ale nie na terrarium. Czekajcie, weźmiemy ją na... Trochę się wystraszyłem teraz, bo to jest jednak modliszka. Ojej. Weźmiemy ją na... O, sama wyszła. Teraz do terrarium. Nie. Ona chce chyba gdzieś sobie pochodzić bardziej niż iść do terrarium. Ale... A wiecie co, jak tak już siedzi, to może mogę wam ją pokazać z bliska. Tak ona wygląda. Poświecę wam trochę na nią. Ej! <laughs> Bardzo ładna jest. Tego tak odkładam was i spróbujemy wsadzić do terrarium. Blisko, co ty robisz? Chyba będziemy musieli użyć pensety. No, tam. Tam idź. Nie, tam, no. Nie. Uważaj, żeby się spadła. Nie! No słuchajcie, nie da się jej dać do tego terrarium, bo ona...
Bo ona tak jakby nie chce iść do tego terrarium, ale wiecie co? No musi wejść do tego terrarium jakoś. Co teraz zrobimy? Chyba no, znowu ponowimy próbę dania ją na pokrywkę. Po prostu zmuszenia, żeby... Nie, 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 nie. No modlisiu. Tak, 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 tak. Wejdzie, wejdzie. Nie, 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 nie. Jest! Słuchajcie. Weszła do terrarium. Możemy... Czekajcie, bo ostrość. Tak ona wygląda w tym terrarium. Bardzo mi się podoba. Dlatego subskrybujcie, łapkujcie i dajcie dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić następnego odcinka. No i pa!